Witajcie mistrzowie! Dzisiaj prowadzę Was po prawdopodobnie najlepszej podstawówce w całym Piotrkowie Trybunalskim. Zapraszam! Może zaczniemy od miejsca z najlepszą atmosferą w całej szkole. Zapraszam do biblioteki. Wchodząc do biblioteki, na pierwszy rzut oka rzuca nam się dosyć spory stół. Ma on dla nas naprawdę dużą wartość, bo możemy tutaj spędzać naprawdę w przyjemny sposób czas na przerwach. Jest tu przeważnie dużo ciszej niż w pozostałych częściach szkoły, więc naprawdę lubimy miejsce, jakim jest biblioteka. W naszej bibliotece znajdziecie wiele tytułów, które z pewnością Was zaciekawią. Mamy tu na przykład Wiedźmina, o którym na pewno słyszeliście, książki dla dzieci oraz dla fanatyków powieści romantycznych też się coś znajdzie. Jeśli będziecie mieć problem ze znalezieniem swojego ulubionego tytułu, z pomocą służą nauczyciele, bibliotekarze, na których oczywiście zawsze możecie liczyć. Zapraszam do sali informatycznej. To tutaj nauczycie się jednego z najważniejszych przedmiotów, jakim jest informatyka. Możemy zauważyć lekcję ósmej klasy, która właśnie uczy się programować. Możemy też zauważyć nasz nowiutki sprzęt, drukarki 3D, które zostały zakupione w tym roku. Na wystawę na razie jest jedna, ale w naszym asortymencie posiadamy ich zdecydowanie więcej. Akurat mamy przyjemność obejrzeć lekcję piątej klasy, która właśnie korzysta z naszych szkolnych mikroskopów. Właśnie znajdujemy się przed salą historyczną, w której czasem odbywają się również lekcje WOS-u. Mamy przyjemność zobaczenia lekcji historii w klasie ósmej.
Na frontach II wojny światowej. Macie tutaj pokazane wszystkie fronty na wszystkich krajach czy kontynentach, gdzie polskie jednostki brały udział. I tutaj
W tym miejscu znajduje się zarówno stołówka, jak i świetlica szkolna. Tutaj możecie zjeść swoje ulubione potrawy razem z przyjaciółmi. Obecnie znajdujemy się przed salą gimnastyczną, na której za sekundę będziecie mieli okazję obejrzeć lekcję wychowania fizycznego w klasie ósmej.